Teraz nagrywamy ostatnią scenę już kulminacyjną klipu do mojego najnowszego singla Konwalie. Przenieśmy się teraz do momentu, w którym była 7 rano, a my zawitaliśmy na planie i każdy był taki, co się dzisiaj wydarzy. A nagle jest już ostatnia scena.
A myśli kwitną jak konwalie, przypominają coraz bardziej tamte miejsca tak banalne. To nasz najlepszy czas, choć przytul jak wtedy, jak zawsze, ej.
Mega się cieszę, ponieważ będzie to klip praktycznie w 80% nagrany na green screenie. Jest to coś nowego, ale mega się jaram, już nie mogę doczekać efektu finalnego. Ogólnie planowo bardzo się upieramy przy tym, żeby wyszła ta piosenka jeszcze w maju, bo właśnie w maju kwitną konwalie, a konwalie znowu są przepiękne. Po prostu konwalie. Bo wyobraź sobie, jakbyś miał róże. Róże to tak już obyte są strasznie, nie? A konwalie są takie jednak cute. No nie mamy tu spośród tych kwiatów konwali, ale to by mi nie pozwoli nawet ich mieć, bo nie można dosłownie teledysku, wiesz, przeobrażać, żeby tutaj na przykład, nie wiem, mieć cały samochód w konwaliach. To są takie zasady teledyskowe, których się dowiedziałam. Szczerze mówiąc, było kilka takich must have'ów, które chcieliśmy zawrzeć w tym teledysku i możecie się śmiać albo nie, ale totalnie scenariusz na teledysk mi się przyśnił. Później wysłaliśmy ekipie takie zapytanie i prośbę o przeanalizowanie piosenki, napisanie scenariusza i wysłali dokładnie kropka w kropkę, jak było w tym śnie. I to jest niesamowite, bo ja wtedy od razu powiedziałam, tak, to jest ten teledysk, robimy to. Jedynym detalem, który gdzieś tam dodaliśmy, to był początek, czyli ten wstęp przed zaczęciem się jeszcze piosenki.
Jak zawsze, ej. Ta, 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 ta.
Aha, bo jeszcze nie wiecie, znaczy wiecie w sumie już, mogę jeszcze zdradzić jedną rzecz. Najlepsze jest to, że do tego klipu dobieraliśmy wszystkie możliwe sukienki, które troszeczkę jakby nie będą uwydatniać to, że jestem w ciąży. Tymczasem pod tą sukienką kryje się właśnie taki już brzuszek 8-miesięczny. Serio jestem szalona. Jakbym sobie tak pomyślała kiedyś, że zrobię klip w 8 miesiącu ciąży, to bym pomyślała sobie, nie no, wariatka. Teraz to jest zupełnie normalne.
Ogólnie ten numer jest o tym, żeby po prostu czasami móc się wyluzować, przenieść się do takiego innego świata, takiego luźnego od różnych komentarzy, kiełku myśli i po prostu być, cieszyć się chwilą i żyć. I to jest właśnie fajne, najpiękniejsze i tego czasami nam brakuje.
Czas, choć przytul jak wtedy, jak zawsze. Ej. Ta, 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 tararara. Ta, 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 I przytul tak najbardziej. Ta, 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 tararara. Tararara.
Nie stresuję się w ogóle tym nagraniem, ale jednak coś takiego, wiesz,
Ale no tak, masz takie motylki w brzuchu.
Tak.
A co z tą maską? Robimy tą maskę?
Jest.
Jest?
Lecimy szybko, no.
Dobra. Bo tak wziąłaś tą kiecę i tak.
<laughs> Nie, właśnie nie.
Co, zmęczona czy?
Podekscytowana, ale jeszcze nie jesteśmy nawet, wiesz, w połowie. Zrobiliśmy na razie pierwsze sceny w studiu, teraz wyjeżdżamy, lecimy nagrywać w plenerze. Zarobi się tym jedzie.
Ona zadowolona i się podoba.
No, mi się podoba.
I ja chcę jeszcze raz!
<laughs> Tak. Wracamy do studia i teraz już będą wszystkie ujęcia na green screenie. Ej, ale w ogóle idealnie, bo przestało padać do tego jednego ujęcia. Dzisiaj mamy deszczowy dzień. Mieliśmy nagrać takie, wiecie, piękne ujęcia w słoneczku, ale coś tam nie wyszło. Ale to nic. Deszczowe ujęcia też spoko.
U mnie poszło, proszę na kompie.
Update, którą mamy godzinę?
22:30. Jeszcze wcześniej jest.
22:30. Dla wszystkich brawa.
Ciebie brawo, słuchaj.
Ej, naspałeś piosenkę Konwalie, a to moje ulubione kwiaty!
Tak?
Tak.
Twoje ulubione?
Tak. Nie, czekaj, stop. Jak ty to zrobiłaś, że ty nagle nie jesteś w ciąży na teledysku?
No właśnie.
O co tutaj chodzi? Dziecko było i go nie ma.
Możesz obstawiać, kiedy to nagrywałam.
A, czy on był tak dawno nagrywany?
Możesz mi potem po teledysku powiedzieć, jak obstawiasz.
Dobrze, dobrze, dobrze.
No. Jaki to styl?
Amerykański.
Ameryczka, bo jest. Ja już widzę światła w samochodzie.
Eldorado widzę, no.
Ja w ogóle się nie znam na stylach, ja znam tylko pop, rock i tak dalej, i rap, i myślę, że to będzie taka właśnie wakacyjna, spokojna piosenka. Taka,
Rap.
Tak.
Ale taka nie rapowa, tylko taka trochę popowa.
Ale ja jestem ciekawy, jeśli amerykański faktycznie, to jak to zostało w Polsce zrobione.
Teledysk na
Ej, a
Boże, jaka piękna.
Bardzo ładny makijaż, to trzeba powiedzieć od razu.
Fajna
Stylizacja bardzo ładna.
To starodawne jakieś?
O!
No zobacz.
Ej, taka Katy Perry trochę.
Tak pięknie wyglądasz, cholera jasna.
Pięknie, no.
Katy Perry vibe.
Aż się... Dziwne, że tu siedzimy obok siebie.
To były te kwiaty, czy nie?
Tylko część.
Ej, naprawdę dobrze. Bardzo dobrze. No to ja, jak tak gadaliśmy i też widziałem, ile poprawek miałaś, to myślałem, że będzie <clears throat> troszkę gorzej, a jest naprawdę fajnie. I rzeczywiście udało ci się zamarkować ten brzuch, żeby go nie było widać.
Ej, gdzie to jest nagrane? Co jest?
No, teraz powiem.
Wow. Ariana Grande! <laughs> Ej, totalnie, totalnie! Ej, tu masz revive Dody ogólnie z wyglądu.
Tak?
No.
Nie spodziewałem się tego w ogóle.
Wow.
Ja się nie spodziewałem takiego klipu. To jest na latarki, nie?
Tak.
Ej, czy to jest normalne, że mi się chce płakać?
Ej, ja tak samo, wzruszyłem się na Nie, a mi nie płakać, mi się chce biec tak do przodu.
Super
Do biegania.
Ej, no. W Polsce nie było nigdy takiego teledysku chyba.
Nie było.
Wygląda, jakby w ogóle to było wygenerowane wszystko przez sztuczną inteligencję.
A to nie jest wygenerowane? To jest green screen.
Oj, ale jak ładnie brzmisz.
Tak?
Ale w ogóle teledysk jakiś taki bardzo niepolski, aż chciałoby się powiedzieć.
Tak. Inny niż...
No, inny niż wszystkie. Nie, no to musiało być trochę temu.
No.
2 miesiące temu.
2 miesiące?
2 miesiące.
Ja mówię, że to było nagrywane
4 miesiące temu.
Ja mówię, że 5 nawet.
5 miesięcy temu?
A nie no, to zima była.
Nie. Nie!
Czekaj, od boku weź stań trochę.
Brzuch już jest. Dwa miery, tak jak mówi Oliwier.
Może tak być też, no.
Ej, nie no, szczerze, mega fajne. Bardzo dobrze zrobione. No nutki wiadomo, nie, tutaj nie oceniam już, bo ja już ją słyszałem, ale jest to moim zdaniem największy hicior. Najfajniejsza nutka, twoja moim zdaniem, serio, bardzo fajny vibe ma, no.
Tak?
Ja lubię takie piosenki, które mają tak bardzo dużo energii. Ta jest spokojna, ale też ma dużo energii, ale właśnie to jest jedna z niewielu, które tak bym sobie dodał na playlistę i sobie będę słuchał.
O, fajnie.
No.
Nie dość, że piosenka jest bardzo przyjemna dla ucha, to jeszcze ten teledysk chce się oglądać.
Tak?
Mega hipnotyzuje, no. Pięknie w ogóle. To jest poziom Ariany Grande. Polska nie gotowa na takie teledyski.
Ja myślę, że dużo osób przy tym będzie Werka tak odszukiwało samego siebie. Będzie gorszy dzień, puści sobie, super jest.
No właśnie o to chodzi.
No.
Ej, mi się chce płakać.
Jezu, myślałem, że to nie ty.
Ale przepięknie wyglądasz w ogóle.
Dodawaj trochę.
Ale są piękne te kolory.
Klip inny level, totalnie.
Tak. Właśnie to ma Barbie vibe taki mega.
Barbie vibe.
Mega Barbie vibe. Te samochody, to wszystko, no fajnie.
Nie zdziwię się, jak kiedyś będę słuchał radia i normalnie poleci to.
Ja generalnie, siedząc nad Wisłą wieczorami, będę sobie to puszczać na słuchawkach. O, miła. No.
Wow!
Co jest? Zastanawia człowieku!
Ale jak ładnie wyglądasz w ogóle na tych wszystkich, w takich makijażach i tak dalej.
Ale ja czuję, że to jest piosenka, która będzie lecieć w radio.
Tak?
Tak.
Tak.
Lżejsza wersja wanilii, no. Te konwalie przypominają.
Mega fajnie.
Gratulacje. Dziękuję bardzo. Przemek się śmiał, że to jest trochę vibe wanilii, że jest, wiesz, też tak jak ta, tylko trochę inna jednak ta wanila.
Jakby w ogóle nie czuję tego vibe'a, ale okej.
Moje usta.
Mega fajne, gratulacje.
Dzięki, no to fajnie.
Ale mnie sprankowałaś tym Eldorado, no.
Ja powiem,
Pięknie!
No, dziękuję bardzo.
Ja powiem od razu, że jakby to jest właśnie styl muzyczny, który chciałam opisać, a nie umiałam tego ubrać słowa i właśnie tak to sobie wyobrażałam, ale teledysk i stylowy.
Tak, Przepięknie wyglądasz w ogóle w całym klipie.
no.
Dziękuję bardzo.
Ja na pewno będę słuchał cały czas tej piosenki. Znaczy nie może nie cały czas, ale często.
Na zapętlenie.
O, fajnie.
Klimatyczna bardzo, naprawdę, bardzo fajna.
To super.
Tylko że nie wsłuchałam się w słowa, bo za
Tak, tutaj ten niestety sound system nie domaga, ale bardzo ładny teledysk i bardzo ładna muzyczka. Ej, ale ubrałem się pod kolor tutaj twojego teledysku.
Tak, Barbie style.
Ja bym coś chciał z Weroniką nagrać kiedyś.
Tak?
Chciałbym, no.
O, fajnie, dobra, możemy nagrać.
Musisz nam powiedzieć, kiedy to było nagrywane w takim
No to uwaga, to było nagrywane 3 tygodnie temu.
Co?
No.
Solidna robota, solidna robota.
Piękna piosenka i teledysk wow.
Teledysk wow.
Teledysk to jest... Brawo, gratulacje.
Dziękuję.
Gratulacje, no.